Witam w dzisiejszym moim odcinku. Dzisiaj przedstawiam Wam pralkę Electrolux PerfectCare 600, który posiada wsad do 6 kg. Tak się nasza pralka prezentuje. Jest ona ładowana od góry. Tutaj mamy oczywiście bęben. Tak. Najważniejsze. Swobodnie się obraca. Tutaj mamy miejsce na... Można to wyciągnąć spokojnie. Na proszek, tu też na proszek, a tu na płyn do płukania. Ewentualnie zmiękczający pranie. Tak, jest. Już się zamyka. Wymiary są jej standardowe. Tutaj macie Państwo odpowiednie funkcje jej. Bawełna, eko bawełna, syntetyki. Jest łącznik. I oczywiście wybierając dany program wyświetla nam się czas oraz temperatura danej funkcji. Jest to bardzo przydatne. Tutaj macie bawełnę, można też skracać czas. Tak, skraca się czas. Opóźniony start też można wyznaczyć. Obroty zmniejszyć. Temperaturę też zmienić. Pranie wstępne można dodać, tak, wszystko. Można tutaj ustawić sobie pod własne predyspozycje i czas, jakim chcemy, żeby to nam uprało. Pralka ogólnie mogę powiedzieć, że się spisuje bardzo dobrze. Na razie nie mam zastrzeżeń. Oczywiście pokażę Wam w praktyce, jak to wszystko wygląda, jak pierze. Ale ogólnie wszystko jest w porządku. Tutaj właśnie macie różne outdoor, sport. Tak się fajnie ona prezentuje. Jeśli filmik Ci się podoba, zostaw łapkę w górę oraz suba. W następnej części filmiku zobaczycie, jak pralka pierze. Pranie wstępne.